Baron Ski, kanał OnlyGames kropka p l. Witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. Tym razem vlog o ocenianiu gier i zarówno ocenianiu przez siebie, bo chcę, żebyście wiedzieli dokładnie, jaką ja metodologię stosuję. Często zresztą pytacie się w komentarzach, dlaczego dany tytuł, nie wiem, dostaje osiem na dziesięć, a nie dziewięć na dziesięć, albo dlaczego najnowszy Mario dostał dziewięć i pół na dziesięć, skoro tak był wychwalany przeze mnie, a nie pełną dyszkę. Także postaram się Wam krótko opowiedzieć o swojej metodologii, ale też podejdę trochę do tematu publicystycznie, to znaczy postaramy się zastanowić, czy w ogóle ocenianie gier ma w dzisiejszych czasach jeszcze sens, czy w ogóle recenzje mają sens i czy oceny wystawiane pod koniec właśnie powinny być w formie takiej ogólnej noty typu dziewięć na dziesięć, czy stosować skalę dziesięciostopniową, czy może szkolną, pięciostopniową, a może procentową, a może jak niektórzy twierdzą, w ogóle nie powinno być oceny, dlatego że to w jakimś sensie rozleniwia widza czy też czytelnika, nie skupia się on wtedy na treści całego materiału, czy też na treści recenzji, tylko koncentruje się na ocenie końcowej. Także o tym będzie niniejszy materiał, do którego obejrzenia jak zwykle Was serdecznie zapraszam. Na początek może zacznijmy od podstaw, czyli wyjaśnijmy sobie wreszcie raz na zawsze, czym w ogóle jest recenzja, bo ja mam wrażenie, że część widzów czy też czytelników no, zapomina o tym czasami i jest zdziwiona, że na przykład dany recenzent czy też autor krytykuje jakiś tytuł, mimo tego, że na przykład on jest świetny tak ogólnie, no to że wytykane są czasami na siłę jakieś błędy. Pamiętajcie o tym, że jednak recenzja to jest, to są subiektywne odczucia danego autora, który ma krytycznie spojrzeć na dane dzieło, koncert, grę, film, cokolwiek, czyli pokazać zarówno jego plusy, jak i minusy, no i opowiedzieć o subiektywnych swoich odczuciach. No i też oczywiście pamiętajcie o tym, że każda recenzja jest subiektywna, co często też czytam w komentarzach, że jakaś recenzja nie była obiektywna, bo ktoś tam myśli inaczej. Pamiętajcie o tym, że nie ma czegoś takiego w ogóle jak obiektywne recenzje. Obiektywna to może być dzisiejsza pogoda, która jest słoneczna i to akurat w mojej części kraju, bo pewnie gdzieś tam pada. Nie ma czegoś takiego jak obiektywne recenzje. Każda recenzja jest subiektywna, to znaczy dany autor, dany youtuber czy też recenzent opisuje swoje wrażenia i oczywiście każdy ma inny poziom, nie wiem, odbierania rzeczywistości, czy też to, czego, co mu się podoba tak naprawdę, co opisuje jako plusy, co opisuje jako minusy. I moim zdaniem dobrze jest właśnie znaleźć jakiegoś autora, czy też recenzenta, z którego, z którym często się zgadzacie, albo jak ktoś napisał kiedyś w komentarzu pod jednym z moich filmów, albo odwrotnie, z takim, z którym się nie zgadzacie. No i w ten sposób, jeśli na przykład wiecie, że dany autor jakby odwrotnie myśli niż wy, no to jeśli będzie coś krytykował, no to jest duża szansa, że będzie się wam podobało. Oczywiście moim zdaniem zdecydowanie lepiej jest jednak opierać się na, na takim autorze, z którym macie jednak podobne odczucia, no bo łatwiej pewnie będzie się wam z nimi też utożsamiać. Wracając jednak do samych recenzji, do samych ocen właściwie bardziej, no to przyjrzyjmy się temu, czy w ogóle właśnie skala dziesięciostopniowa jest ok.
Czy w ogóle właśnie skalowanie tych gier, czyli ocenianie ich, czy w ogóle powinno mieć miejsce, czy też, jak na przykład nie, niedawno jeszcze Pixel stosował, który już zresztą przestał się ukazywać, ale na samym początku magazyn Pixel stosował taką zasadę, że nie, nie wystawiał żadnych not, po prostu był, był to tekst, który należało przeczytać, natomiast z czasem również i ten magazyn się ugiął, bo prawda jest taka, że te oceny no, są dość ważnym elementem naszej branży, do czego za chwilę jeszcze przejdę. No moim zdaniem od razu Wam muszę powiedzieć, że ma sens ocenianie, to znaczy ja nie uważam, że należy, nie wiem, jedynie czytać cały tekst, w ten sposób wyciągać wnioski, dlatego że często z samego tekstu czy też z opisu, no jednak nie wynika dokładnie, czy dany autor oceniłby ten tytuł na osiem na dziesięć, a może na dziewięć na dziesięć, a może na osiem i pół na dziesięć. Moim zdaniem jednak taka końcowa ocena no jest w jakimś sensie podsumowaniem tych ogólnych wrażeń autora. Natomiast jeszcze druga, druga sprawa jest taka, jaką skalę stosować. Ja, jak wiecie, stosuję skalę ułamkową, to znaczy niby to jest skala dziesięciostopniowa, ale potrafię też wystawiać noty ułamkowe, czyli na przykład dziewięć i pół na dziesięć, jak ostatniemu Super Mario Bros. Wonder. No i ja stosuję taką skalę, żeby w jakimś sensie też odróżnić jedne pozycje od drugich, bo oczywiście ktoś może od razu powiedzieć, że jaki sens ma stosowanie takiej skali i czym niby różni się na przykład jedna gra, której wystawiasz dziewięć przecinek dwa na dziesięć od takiej, której wystawiasz dziewięć przecinek trzy na dziesięć. Ano wam powiem, że moim zdaniem się różni tym, że jeśli mamy dwóch świetnych, wybitnych przedstawicieli gatunku w danym roku, to w ten sposób można tak jakby, jakby w jakimś sensie uhonorować jeden z tych tytułów. To znaczy jeden z nich dostaje minimalnie wyższą notę, bo tak naprawdę oba są do siebie zbliżone pod względem jakości, ale jednak gdybym miał wybrać tylko jednego z nich, bo na przykład dysponuję gotówką tylko na jedną grę z tych dwóch, no to w ten sposób uhonorowuję właśnie minimalnie według mnie właśnie ten lepszy tytuł. No i wracając jeszcze do wystawiania tych najwyższych not, bo często też o to są toczone spory, dlaczego właśnie chociażby Mario dostał dziewięć i pół na dziesięć, a nie dziesięć, dlaczego coś dostaje osiem, a nie dziewięć i tak dalej, bo często też przecież w komentarzach niektórzy widzowie są oburzeni, że ich ulubiony tytuł dostał tylko osiem na dziesięć. W ogóle wam muszę powiedzieć, że w ostatnim czasie według mnie skala tych ocen też straciła na znaczeniu. No kiedyś jednak jak się oceniało gry, to jednak miało znaczenie, że jakaś gra dostaje sześć na dziesięć i była dalej uznawana za dobrą grę. Natomiast ostatnio ja mam wrażenie, że masa graczy ocenia to tak, że wszystko poniżej osiem na dziesięć to jest gniot, osiem to jest gra dobra, dziewięć bardzo dobra, dziesięć to wybitna, więc stosując znowu taką metodologię, no to można byłoby przyjąć skalę powiedzmy trój-, czterostopniową i właściwie to by wystarczyło. Natomiast ja mimo wszystko staram się trochę oceniać w starym stylu, także też wystawiam czasami noty w okolicach sześć na dziesięć. Nie oznacza to, że to jest gniot. Oznacza to, że to jest gra dobra, jeszcze nie bardzo dobra, niewybitna, że ktoś, jeśli ktoś jest fanem danego gatunku, również się może nią zainteresować, natomiast oczywiście w dalszej kolejności, no bo jednak jeśli w danym roku ukazuje, ukazują się lepsi przedstawiciele, powiedzmy tacy na ósemkę albo na dziewiątkę, to wiadomo, że ich w pierwszej kolejności kupujemy, a te szósteczki, no to zostawiamy, gdyby nam jeszcze chciało się ograć coś po ograniu tych najlepszych przedstawicieli. Wracając jeszcze do tych najwyższych not, żebyśmy to sobie jeszcze podsumowali, bo też różne tutaj subiektywne oceny są w ten sposób wystawiane.
Dla niektórych, jeśli jakaś gra jest świetna, po prostu jest to mega przedstawiciel gatunku, jedna z najlepszych gier w danym roku, po prostu wystawiają dziesiątki i tyle. Natomiast dla mnie na przykład, żeby gra dostała dziesiątkę, no musi być w jakimś sensie rewolucyjna, w jakimś sensie posuwać cały gatunek albo całą branżę wręcz do przodu, jakby cała branża się dzięki takiemu tytułowi w jakimś sensie zmienia na lepsze i ja bardzo rzadko wystawiam właśnie te najwyższe noty. No, jeśli śledzicie mój kanał, no to pewnie wiecie, że tak naprawdę oceny powyżej dziewiątek są rzadko wystawiane, a już dziewięć i pół na dziesięć, jak ostatnio wystawiłem Super Mario Bros. Wonder, no to już zdarzają się niezmiernie rzadko. Natomiast gdzieś tutaj na ekran wrzucę Wam jeszcze taką skalę, którą kiedyś dawno temu stworzyłem. Później ona była lekko modyfikowana, ale stworzyłem ją gdzieś jeszcze w bodajże, jeśli pamięć mnie nie myli, dosłownie ze dwadzieścia lat temu, kiedy jeszcze tworzyłem coś takiego, co się nazywało Only Games Mag, czyli takiego internetowego e-zina, który zresztą był dodawany też na płytkach w C D Action przez pewien czas. Natomiast y, tworzyłem wtedy taką metodologię, którą stosuję z drobnymi modyfikacjami tak naprawdę do dzisiaj. Później jeszcze oczywiście, jak pisałem recenzję w formie właśnie pisanej na stronie only games kropka p l, no to również tę metodologię stosowałem, no a teraz oceniając gry na YouTubie, podobnie do tego podchodzę. Oczywiście całości Wam tutaj nie będę omawiał, skupmy się może na tych najwyższych notach, no bo możecie sobie to wszystko przeczytać na spokojnie. Natomiast dla mnie, ja od zawsze przyjąłem taką metodę oceniania, że te najwyższe noty, czyli powyżej dziewięć i pół na dziesięć, czyli tak naprawdę od dziewięć i pół do dziesięciu, no są zarezerwowane dla gier absolutnie wybitnych, rewolucyjnych, które tak naprawdę powodują, że branża idzie do przodu. W ostatnim czasie oczywiście no nie jest wielką tajemnicą, że mamy do czynienia głównie tak naprawdę z odgrzewanymi kotletami, z powielaniem tych samych pomysłów. No i niestety, no też jeszcze króciutko wrócę do tego, że te oceny wystawiane przez różnego rodzaju serwisy, no też w jakimś sensie są trochę patologią dla całej branży, dlatego że niestety, ale wydawcy też bardzo mocno na to patrzą, mimo tego, że często oceny tak naprawdę nie przekładają się na sprzedaż. Oczywiście czasami tak, ale znajdziecie sporo tytułów, które oceniane są słabo, a sprzedają się wybitnie, oraz takie, które mają średnią not nawet powyżej dziewięćdziesięciu procent, a sprzedają się słabiutko albo nie spełniają oczekiwań danego wydawcy. Natomiast wracając jeszcze właśnie do tej patologii, no to czasami wręcz, właściwie czasami często premie deweloperów są wręcz uzależniane od tego, czy ich gra dostanie średnią not w takich serwisach jak Metacritic, OpenCritic, czy też kiedyś Game Rankings na poziomie jakimś tam wyznaczonym przez wydawcę. No, słynny jest przykład gry Fallout New Vegas, gdzie dostała ona średnią not osiemdziesiąt cztery procent, czy też osiemdziesiąt cztery punkty i deweloperzy premii nie dostali, nie dostali dodatkowego wynagrodzenia, dlatego że takowe było ustalone od średniej not osiemdziesiąt pięć procent. Także zobaczcie, że jeden punkcik procentowy zdecydował, że jakieś rodziny nie dostały pieniędzy po prostu z tego tytułu, mimo że przecież tak naprawdę osiemdziesiąt cztery procent oznacza cały czas grę świetną, umówmy się, no to jednak tak to było wyznaczone. No i wracając jeszcze właśnie do tych najwyższych not, które ja wystawiam, no to tak jak Wam wspomniałem, dla mnie to musi być gra niemalże przełomowa, żeby dostała dziesiątkę.
Tak naprawdę w skali, nie wiem, trzech dekad, od których gram i które gdzieś tam od dwóch dekad mniej więcej oceniam gry. Oczywiście nie wszystkie jak leci, tylko jakby nie jestem w stanie wszystkiego ogrywać, ale dużą część gier w swoim życiu oceniłem. No to muszę wam powiedzieć, że znalazłoby się zapewne kilkanaście tytułów z całego tego okresu, którym zdecydowałbym się wystawić dziesięć na dziesięć. No i tak jak wam mówię, musiałyby być to gry w jakimś sensie przełomowe dla całej branży. Niektórzy z was się też pytali, jakie właśnie to mogły być pozycje. Być może fajnym pomysłem byłoby na przykład nagranie materiału o takich grach. No i też wam muszę powiedzieć, że coś takiego chodzi mi po głowie. Może nie o tym, żeby nagrać jeden materiał o wszystkich, tylko żeby stworzyć coś takiego, co nazwę gry mojego życia albo coś w tym stylu, gdzie, które właśnie byłbym gotów ocenić w przeszłości na dziesięć na dziesięć. No i jeśli się pytacie o tego typu pozycje, no to ja wam kilka wymienię, żebyście wiedzieli mniej więcej, na czym to wszystko bazuje. Z przeszłości, gdybyśmy tak się cofnęli do ery chociażby PlayStation jeden, Nintendo sześćdziesiąt cztery, myślę, że wystawiłbym dziesięć na dziesięć chociażby Super Mario sześćdziesiąt cztery, który był przełomowy dla całego gatunku gier platformowych. Tak naprawdę była to pierwsza tak przełomowa platformówka w pełnym trzy D. Wystawiłbym taką notę również Metal Gear Solid chociażby, bo według mnie pierwsza odsłona od Hideo Kojimy no była w jakimś sensie przełomowa, posuwała cały gatunek, czy też właściwie tworzyła nowy gatunek, bym powiedział, gier skradankowych. Ja wiem, że oczywiście ona ukazywała się w roku, w którym również debiutowały chociażby Tenchu albo Thief na pecetach, natomiast jednak Metal Gear Solid miał największy wpływ na całą branżę. Po raz pierwszy pokazał tak wybitne przywiązanie do szczegółów, tak filmowe akcje, taki dubbing, takie udźwiękowienie, takie, taką reżyserię wszystkich filmików, kamer i tak dalej. No wszystko to prezentowało się na swój czas po prostu przełomowo i według mnie właśnie takie pozycje zasługiwałyby te na, na te najwyższe noty. Z nowszych produkcji to wam powiem, że wystawiłbym taką notę Zeldzie Breath of the Wild, czyli tej pierwszej części na Switcha, właśnie nie Tears of the Kingdom, dlatego że to, to jest już tylko rozwinięcie idei Breath of the Wild. Oczywiście, że gra jest jeszcze bardziej rozbudowana, jeszcze większe mamy możliwości związane z tym silnikiem fizycznym, o czym też wam wspominałem w swoich wrażeniach z tego tytułu. Natomiast właśnie Zeldzie Breath of the Wild wystawiłbym dziesięć, dlatego że to była może nie przełom jakiś kolosalny, ale jednak znowu coś takiego, co pokazuje, że gatunek gier z otwartym światem no jeszcze wszystkiego do tej pory nie widział i to, ile pomysłów, ile różnego rodzaju sekretów tam twórcy poukrywali, easter eggów, no było moim zdaniem absolutnie wybitne. Z takich jeszcze pozycji, które przychodzą mi do głowy, myślę, że pierwszej części The Last of Us również wystawiłbym dziesięć. Podciągnąłbym tę notę pod dziesięć, mimo tego, że sam pisałem pisaną recenzję, bodajże wystawiłem coś w okolicach dziewięć przecinek trzy na dziesięć w swoim czasie, natomiast tak z perspektywy czasu, po kilkukrotnym, oczywiście po wielokrotnym ukończeniu tej gry, już tak naprawdę kilka razy, bo przecież mieliśmy później remastera na P S cztery, teraz niby remake na P S pięć, no to stwierdzam, że to jest kolejna wybitna gra, która w jakimś sensie miała wpływ na całą branżę. Z takich pozycji może nieoczywistych też bym powiedział, że Gears of War jeden według mnie też zasługiwał na dyszkę, dlatego że może to znowu nie była jakaś totalna rewolucja w skali strzelanek, ale jednak to, jaki tam był system strzelania, jaki był system osłon, jednak miało później wpływ na innych przedstawicieli gatunku.
No i przejdę już powoli do podsumowania tego materiału, także moje zdanie jest takie, że oceny gier mają sens. Ja jestem za wystawianiem ocen na końcu recenzji z krótkiego względu, no według mnie to podsumowuje cały, cały tekst, cały, całe, całe to mówienie o grze i moim zdaniem też lepiej się do tego wraca po latach, jeśli na przykład będziecie chcieli sobie odświeżyć jakiś starszy archiwalny materiał, bo na przykład szukacie, co dany autor myślał o jakiejś grze, no to jednak łatwiej jest sobie zobaczyć ocenę, spojrzeć na podsumowanie i w ten sposób sobie wyrobić krótką opinię, a ewentualnie, jeśli będzie się Wam chciało, no to doczytać, czy też dosłuchać całą resztę. Dajcie znać oczywiście, co Wy myślicie, czy według Was recenzje powinny mieć noty wystawiane właśnie pod koniec, czy powinny mieć skalę dziesięciostopniową, a może szkolną, pięciostopniową, czy też na przykład powinno być jedynie podsumowanie na sam koniec w kilku zdaniach, takie wyrażające opinię autora. No i czy Waszym zdaniem powinno się oceniać gry w ten sposób, że właśnie dyszki wystawiane są jedynie produkcjom rewolucyjnym, czy też optowalibyście za tym, żeby na przykład jeśli jakaś gra jest po prostu świetnym przedstawicielem gatunku, tak jak chociażby ostatni Super Mario Bros. Wonder, to czy taka gra właśnie powinna dostawać według Was dziesięć na dziesięć. To tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki jak zwykle za wysłuchanie do końca. Mam nadzieję, że moje ocenianie będzie dla Was teraz bardziej jasne. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się.